Bliźnięta, tygodnióweczka od dwudziestego czwartego do trzydziestego listopada. Praca, dom, nieoczekiwane, Twoja rola, wynik. W pracy mamy rycerza kielichów, czyli jakaś propozycja może tutaj paść, tak? Ktoś może przyjść, coś Wam zaproponować. Może się pojawić też jakaś nowa relacja w pracy, być może ktoś poznany na jakimś wyjeździe, albo też, wiecie co? Dobra, zaraz. Może być tak, że będziecie wyjeżdżali w jakąś delegację albo na jakiś kurs, na jakieś szkolenie i wtedy pokazuje nam się ktoś z przeszłości. Ktoś z przeszłości może się odezwać, ktoś, z kim na przykład wcześniej współpracowaliście. Jeżeli tutaj w ogóle nie rezonuje z Wami jakiś wyjazd, no to mogłabym powiedzieć, że na przykład dostaniecie propozycję, propozycję od kogoś właśnie z przeszłości albo powrócicie do jakiegoś tematu z przeszłości i zaczniecie się rozwijać w tym temacie właśnie, jakby bardziej się na nim skupiać, dbać o każdy detal i to przyniesie Wam sukces, bo karta rydwanu jest to sukces. W domu mamy natomiast rycerza mieczy, czyli tutaj pokazują nam się rozmowy. Może też przyjść jakaś wiadomość związana z domem na przykład, albo właśnie będą rozmowy na temat domu, na temat domu, jakiejś imprezy rodzinnej na przykład, albo stricte miejsca, czyli nie wiem, chcę coś zmienić w swoim domu, chcę coś upiększyć, albo dostrzegam jakiś problem, zauważam, że coś tu nie funkcjonuje tak jak powinno i chcę to zmienić, tak? I rozmawiamy o tym z domownikami. Może to być też sytuacja, w której ktoś Was po prostu poinformuje, że no, chce się wyprowadzić. Jeżeli macie dorosłe dziecko, no to tutaj może być coś takiego, że chce się wyprowadzić. No i troszkę to Wami też tak może zachwiać, bo być może się tego nie spodziewałyście. A jako nieoczekiwane mamy trójkę buław, czyli ruszenie właśnie z jakimś tematem i wspieranie kogoś. Yy, Więc jeżeli chodziłoby o sytuację taką, że ktoś się wyprowadza, przeprowadza, pomagacie tej osobie albo pomagacie komuś zorganizować jakieś duże przyjęcie, nie wiem, ślub, coś takiego mi przychodzi do głowy, jakieś okrągłe urodziny, no to tutaj pokazuje nam się, że działacie w tym temacie, robicie burzę mózgów, wspieracie kogoś, tak, bo zarówno szóstka buław, jak i ósemka to jest wspieranie. Więc nieoczekiwanie możesz wyjść z tym działaniem, tak, bo się o czymś dowiesz i działasz. Jeszcze co mogę tu powiedzieć, że pojawia nam się jakiś sukces, zarówno w szóstce buław, jak i sile. Być może zauważycie, że warto zacząć dbać o siebie, Dlaczego dbać o siebie? Bo ósemka, czyli siła, to jest karta kobiecości. Jeżeli jesteście kobietami, tutaj możecie po prostu podjąć decyzję, że ja mam dosyć siedzenia w cieniu, ja mam dosyć zajmowania się wszystkimi dookoła, teraz zaczynam działać i właśnie wychodzę. Wychodzę ze swojej strefy komfortu, pomimo to, że biję się z myślami, to zaczynam dbać o siebie w różny sposób. Wiadomo, dla każdego będzie tu coś innego. Czy o jakiś swój komfort, czy o... Nie, wychodzisz ze strefy komfortu, więc tutaj jakby y, może zaczynasz ćwiczyć, może jakaś dietka tu się pojawia, a może po prostu bardziej skupiasz się na swoim zdrowiu teraz. Czyli idziesz do lekarza, robisz jakieś badania, albo też dbasz o swoją kobiecość, pielęgnacja jakaś, coś takiego. Dobra, twoją rolą jest szóstka mieczy. Podjęcie jakiegoś, jakiejś decyzji. Wyjście ze stagnacji, właśnie. Tutaj przede wszystkim jakby dostrzeżenie jakiejś szansy i wyjście ze stagnacji, podjęcie decyzji, pomimo jakiejś takiej niechęci, pomimo lęku być może, pomimo jakichś ograniczeń w głowie, to tutaj pokazuje nam się, że warto wyjść, że Twoją rolą jest dostrzeżenie szansy, albo też wyjść, obranie sobie jakiegoś nowego celu, właśnie powiedziałabym, związanego ze zdrowiem, bo mamy Króla Pentakli. Więc tutaj jest dbanie o siebie, dbanie o formę, dbanie o ciało, dbanie też o to, co przyjmujesz do swojego ciała, tak? Czym się pożywiasz. Tutaj jakby warto podjąć tą decyzję, pomimo tego, że tutaj jakby się nie chce, no bo mamy tą szóstkę mieczy, jeszcze ta dziewczyna tutaj sobie ten anioł, czy nie, dziewczyna, czy chłopiec, sama nie wiem, leży na tym łabędziu, więc tak nie za bardzo jakby się przykłada do tego. Yy, może jest po prostu za leniwą osobą, żeby coś zmienić w swoim życiu. Jeżeli wy jest, takie jesteście, no to tutaj jakby warto się zmierzyć z tym i, i podjąć jakiś cel, obrać sobie jakiś kierunek. No a jako nieoczekiwane mamy siódemkę mieczy, czyli właśnie być może robienie czegoś w ukryciu. Jeżeli podejmujecie chęć zmiany swojego życia, chęć zadbania o siebie, tak, jakiegoś takiego życia w zgodzie ze sobą, yy, zadowolenia z tego życia, no to powiedziałabym, że możecie to robić w ukryciu, że jakby na początku możecie się tym nie chwalić po prostu. To by było na tyle. Dziękuję, pozdrawiam, pa.